Na Google Maps znalazłem najlepiej oceniane miejsce z burgerami w Duong Dong na wyspie Phu Quoc, aż 5.0 na 5 gwiazdek. Musiałem sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak dobre. Miejsce nazywa się BÁNH PAPPAROTI Phu Quoc, a ich daniem popisowym wcale nie jest burger, tylko słodka bułka z kremowym nadzieniem. Podobno to malezyjska specjalność. Z centrum Duong Dong i nocnego targu to około 15 minut spacerem. Po przyjściu dostałem zimną herbatę gratis, co już zrobiło dobre pierwsze wrażenie. Lokal jest czysty, obsługa bardzo miła, są stoliki na zewnątrz i klimatyzowana sala w środku. Można tam też spokojnie popracować z laptopem. Zacząłem od sajgonek. 5 sztuk za około 4,90 zł. Były smażone, pokrojone na kawałki, podane z ketchupem i ostrym sosem. Smak niezły, ale były ciężkie, tłuste i nieco ciężkostrawne. Oceniam na 3/10. Potem zamówiłem burgera wołowego. Sam burger to 4,90 zł, dodatki płatne osobno. Ser za 1 zł, jajko za 0,85 zł. W środku sałata, pomidor, majonez, ketchup, jajko, ser, wołowy kotlet i puszysta bułka. Sosy dobrze wszystko łączyły, ale kotlet smakował jak mrożonka z supermarketu. Oceniam na 7/10. Do tego frytki za 4,20 zł. Jak na warunki wietnamskie były niezłe, porcja duża, również z ketchupem i ostrym sosem. Nie były chrupiące, ale to normalne przy tej wilgotności. Ocena 8/10. Zamówiłem też bubble tea o smaku marakui za 4,20 zł. Niezły smak owocu, ale nie przepadam za kulkami tapioki i było trochę za słodkie. Dla mnie 6/10. Na koniec bułka PappaRoti bez dodatków. Można zamówić z migdałami, karmelem, czekoladą lub dżemem za 2,80 zł. Mięciutka, lekka i oryginalna. Dobra, ale chyba lepsza z dodatkiem, chociaż wtedy mniej dietetyczna. 6/10. Cały rachunek wyniósł 23,85 zł. Jak na Wietnam to dosyć drogo, szczególnie że smak był po prostu przyzwoity. Ogólna ocena restauracji to 4/5. Warto zajrzeć. Obsługa świetna, miejsce komfortowe, ale jeśli szukasz najlepszego burgera w mieście, to może być trochę rozczarowanie. Dobre, ale lekko przecenione.